Cześć wam wszystkim, witam was w moim kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, gramy kolejny raz na telefonie. W poprzednim odcinku grałam na yy, Brawl Stars yy, na telefonie. I no, więc teraz będziemy grać w Granny Chapter dwa, czyli seria druga jakby. I dobra, zaczynajmy. I sorry, że będziecie takie dźwięki słyszeć. I trochę ciężko się załącza ta Granny zawsze. Znaczy, długo dosyć. No więc wiecie chyba, o co chodzi, co nie? Więc no. Więc szybciej ja wam powiem, bo to zagramy sobie... Znowu się zacięło, okej. Zagramy sobie na hard, czyli z Granny i w dziadka. Dobra, zaczynajmy. Oczywiście, bo nie chcę, żeby ten odcinek też był bardzo długi, bo jadę do babci i... No i ten. No i no, nie może być taki długi odcinek. Rozumiecie? Widzicie sami, długo się załącza. O. Dobra, już i ja wam powiem, że zainstalowałam sobie tę grę i grałam... Mm, chciałam spróbować e, zagrać i grałam normalnie, ale potem ja jakby wolę grać Granny, bo jest moim zdaniem najwygodniejsza. E, więc jak e, na przykład wchodzę na górę, jest tam... E, też gram trochę dla beki, bo na przykład wchodzę na górę, jest tam takie przejście, otwiera się, tutaj książka jest, otwiera się, szafa się otwiera i tam wchodzę. Specjalnie poruszam y, doniczką y, i stolikiem, żeby Granny usłyszała i ja tam się chowam i ona y, i tak bekę nieraz przychodzi, nieraz nie przychodzi, taka beka jest normalnie, że y, no, że tak patrzę, wychodzę czasami i normalnie ona jakby mnie goni, ale ja się od razu chowam, więc nie ma szansy, żeby mnie złapać. I normalnie dziadek moim zdaniem jest najokropniejszy, bo ja nie lubię dziadka, bo dziadek y, nie słyszy moim zdaniem, ale widzi dobrze i bije mocniej, a Granny tylko słyszy bardzo dobrze i Granny jest tylko tam na górze, na drugim piętrze, a dziadek się czai na dole samym i to jest dla mnie okropne, bo nie mogę normalnie wyjść, bo on tam będzie. E, normalnie wyjść z tego, e, znaczy tam z tej piwnicy jakby tam na górze, e, bo on tam się czai, rozumiecie? A Granny normalnie mogę wygodnie nią grać, bo Granny normalnie Tam na drugim piętrze, więc mogę po pierwszym piętrze się normalnie swobodnie poruszać. I no, mam nadzieję, że rozumiecie. Tik. I dobra, bo się... I moim zdaniem też e, trochę nie lubię drugich dni, nie lubię w ogóle trzecich dni, czwartego i najgorszy piąty. Wolę pierwszy, bo pierwszym to tak normalnie swobodnie się poruszam, widzicie. A jak drugi jest, to tak kuleję. Pokażę wam na drugi, jak mnie zbiją. E, a na trzecim dniu e, też więcej kuleję. Na czwartym dniu e, e, wie, e, nie dość, że kuleję, to mam jeszcze czerwony ekran, a na piątym to normalnie horror jest. I normalnie to naprawdę jest okropne, więc no. Więc e, chodźmy, bo się trochę boję. Błagam, błagam. O, widzicie? On jest tutaj, widzicie? Mówiłam wam, że on zawsze się czai tu na pierwszym piętrze, ale to chyba jest rozplanowane przed twórców tej gry, że dziadek będzie na dole, a Granny na górze się respi, więc tam wącha, <laughs> węszą, że normalnie naprawdę. <laughs> Więc to jest trudne. Moim zdaniem Granny jest najswobodniejsza i no. Ale fajnie w sumie roz- <laughs> wymyślili to z dziadkiem i babcią, że ten... I czekajcie. Słyszałam dziadka. Czekajcie, zrobimy takie coś. Bo ja często robiłam tak. Nawet tego nie słyszę. I tak tu się chowałam. Też dla beki. Też dla beki tak robiłam. I tak, żeby Granny przyszła. Tak dla beki normalnie, bo ja tak lubię grać trochę dla beki. Szczerze. Dobra, mi z tym trudno, jak mnie zabije. No i zabije mnie. On się schyli. Wiedziałam. Jezus, dziadek, taki stary, a umie się schylać jeszcze, kurde, normalnie. Dobra, dzień trzeci. Nie no, nie wierzę, reklama. Sobie jaja ze mnie robicie. Dobra, jestem po cięciu, bo reklama była oczywiście. I teraz y, zagramy do pięciu nocy, bo nie chcę, żeby znowu ten odcinek był taki długi. Normalnie, bo ja no, normalnie nagrywam po dwadzieścia minut, albo mogę nawet nagrać po pół godziny, kurde. Więc, y, o widzicie, kuleję więcej, więcej, kuleję dużo więcej. I no cóż, y, zagramy sobie chyba znowu tak dla beki trochę, bo ja nie lubię grać tak na serio mniej więcej w Granny, bo Granny jest straszna, a ja bardzo boję się strasznych rzeczy. Gdybyście słyszeli mnie w rzeczywistości, jak gram jakąś na przykład FNAFa, no wiem, że wielu z nas może mówić, że FNAF to nie jest taka do, taka bardzo straszna gra, ale moim zdaniem też nie jest za bardzo. Ale jak na przykład zniknie animatronik, to z... Mam nadzieję, że wiecie, co to <laughs> gra FNAF, bo ja tak tłumaczę, tłumaczę i możecie nie wiedzieć, co to za gra, ale mam nadzieję, że rozumiecie. Na przykład y, na kamerze patrzę, zniknie jakiś animatronik, to ja tak panikuję, tak panikuję, żeby nie przyszedł do mnie, tak patrzę po kamerach, dużo mi wyłączają i normalnie tak się boję, szczerze. Dobra, chodźmy, najwyżej mnie coś tam zabije. Pokażę wam końcówkę, jaka fajna. No pewnie dużo z was ma yy, grę Granny, ale no... O, właśnie to przewracałam. I tutaj jest ta szafa. O, no i super. No i super. Dziękuję, dziadku. Jestem tobie bardzo wdzięczna. Zamordowałeś mnie po raz trzeci. A Granny ani razu, więc Granny jestem dla bardzo wdzięczna. A dziadkowi jesteś okropny, dziadku. O, widzicie? Czerwony ekran. To wam właśnie tłumaczyłam. A piąty dzień normalnie jest najgorszy, to normalnie horror jest w życiu historii. Dobrze. Więc oj. Dobra, wiecie co? Zagram sobie też dla beki. Jak będziecie chcieli kolejny odcinek z Granny yy, dla beki, to piszcie, a jak będziecie chcieli w Granny, żebym grała tak w Granny Chapter dwa, tak na serio, żebym szukała wszystkich kluczy czy coś, no to piszcie. Ale no piszcie. <laughs> Ale wiem, będę się bardzo bała nagrać to na serio, ale no jak będziecie chcieli, to będę musiała nagrać. Się tak zawsze patrzę, bo się trochę boję. Dziadek jest okropny, bo ja nienawidzę dziadka. Granny jest wygodniejsza. O, Granny! Granny pierwszy raz. Granny, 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 Granny. Granny pierwszy. Mam nadzieję, że widzieliście. Tam była Granny. E, nie przyjdzie tu. Mam nadzieję, że nie przyjdzie tu. Tu, tu, tu. Mam nadzieję, że nie przyjdzie tu. No ale jak przyjdzie, to chyba e, nie. Ten. E, nie. Sorry, że dźwięk, ale nie zabije mnie, bo zawsze jak e, ja idę na łóżko, a ona tam stoi, widzi mnie, no to wchodzi do tego pokoju, no i wtedy się schyla, a jak nie, no to nie.
Dobra, ryzykujemy. Ryzyko fizyko. Bo nie chcę, żeby ten odcinek był taki długi, bo mówiłam to do babci. Więc trudno, mnie zabije. Nie ma jej. Przejdziemy. O! Nie widziałam tak. No i super. No i super, Granny mnie zabije. No, jestem ci wdzięczna, Granny, a cię już tak chwaliłam. Tak cię chwaliłam. Dobra, ostatni dzień. Chwaliłam cię tak, Granny, że normalnie... Nie wierzę, znowu reklama.